Siemano, z tej strony Wicek Gamer. W dzisiejszym odcinku y, będziemy oglądać sobie y, najśmieszniejsze momenty w Brawl Stars. Y, jeszcze zaraz zaczniemy sobie oglądać. Y, nie, za, nie zapomnijcie o zostawieniu lajka oraz suba, będzie mi miło, nie zmuszam. A my co, przejdziemy sobie do y, naj, najśmieszniejszych momentów. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie to w komentarzach. Także lecimy. Jezus, co ten Mortis zrobił, nie no. To było dość śmieszne. Ten Mortis w ogóle się zbagował. Aha. Co? No, dość dziwnie to wyglądało. Ale naprawdę niektóre akcje w Brawl Stars są śmieszne.
Bye, have a great time.
Nie, muszą to strzelić. Ale ta Bibi porobiła, nie? Ale Bibi porobiła, dobra. Colt Bull. Ciekawe, kto tu wygra. Ja obstałem, że to jednak ten Buby wygrał, ten Bono, bo ile on ma H P? No nie wiem, kto tu wygra. No nie, co? Ja nie mogę, ten Colt go porobił w ogóle, nie? Masakra jakaś. Ale Max obronił, dobra, ale wybronił to, nie? Kurde. Jezus, Bie biedny Tick. Czasami też ta, tak yy, mam, czy że na przykład puszczę bańkę i ktoś ginie, bo ktoś we mnie tą bańkę i po prostu się umiera, nie? Ale porobili. Dobra, nie. Trzy, trzy ulty idealnie zużyte. Nie no, masakra jakaś. No i mają bramkę. Także napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze więcej takich odcinków. Czy chcecie śmieszne, czy spróbuj się nie zaśmiać na przykład, czy wolicie śmieszne momenty z Brawl Stars. Napiszcie to w komentarzu. Ale Dynamike porobił, dobra. Ale porobiła ta Jessie. Ale Mortis porobił, kurde. Ale porobił. No tak, tak jeszcze mi się nie zdarzyło. O sorry, tu jakieś reklamy mam z Fortnite'a oczywiście. Przepraszam was za to. Za to, no tak czasami jest po prostu. Aha, i teraz y, kto, kto to przeżyje? Czy ten Bull, czy Daryl? Ja, ja nie wiem, ja tego jeszcze nie oglądałem, więc nie wiem. Aha, on uciekł do grzybków, dobra. Dobra, no Bull go porobił. Myślałem, że to jednak ten Daryl wygra, ale jednak nie.
Sandy. A! No i obstawiałem, że ta piłka się zatrzyma idealnie w tym miejscu, więc to było śmieszne. Nie mów, że nie, ten Leon, ja nie, jak on to porobi, to ja nie wierzę w to, nie. O kurde, ale porobił. Ale ich porobił, nie? Kurde. Nie, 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 nie. Co? Co? Co tu się stało w ogóle? A, i co tutaj się stanie? Ten Bo rzuci miny. Tak. Jezu, on ma w ogóle czterdzieści jeden hapsa. Ale porobił, nie no, to, to, to są takie akcje najlepsze. O, taką akcję miałem ostatnio, grając se Piper, tylko że to Poco walił z ulta, ja też obroniłem to, więc napra- naprawdę rzadko to się zdarza. Ja, ja nie mogę z tego dźwięku y, dodawanego do Rico, jak używa ulta, ja nie mogę z tego.
Thank you.
Ten mu podał i co porobi? Porobią.
Thank you.
A, ale dobra, porobili ich, wszystkich porobili. O, ta Piper, tutaj widzę, no, no biedny Dynamike. Rip, no Piper na dystans, no to wiadomo. Dobra, o co tu chodzi? O co chodzi? Dobra, ona zabije tego Daryla. Pójdzie po tego Cubesa. O, i soczek, dobra, dobra, już, już teraz kumam. Na soczku to ona każdego może zabijać. Dobra, jeden kill. Jak ona zrobi kilka, dobra, drugi, trzeci.
This is the future.
<laughs> Ale porobiła, dobra. Kruk skoczył w jej, w jej bomby, nie no, dobra to było. I co, nie strzelą. Co? Jezu, jak on tego nie trafił? Ja nie mogę z tego. A, i takie podobną akcję widziałem, że Tara se przechodziła w ogóle i ten Daryl yy, jej uciekł, nie? Znaczy się schował dalej.
No, God, please, no! No! No!
Jezu, on, ona go nie widziała? To dziwne było. A i, te, i teraz ją porobił, nie? To było dość dobre. Tego jeszcze nie widziałem. Obstawiam, że tu jakaś fajna brama wpadnie. Aha, obronił to. Jezu, co ten kruk zrobił, nie? Jezus, nie mogę z takich filmów.
Dobra, Bibi porobiła. Ale Bibi tutaj potrafi, widzę, porobić. Co tu się dzieje w ogóle, ty? Ja nie mogę z tego.
No, God! No, God!
I ten Dynamike to poro porobi, porobi. A, a do, do, dobra, on ma tego Star Powera, Dyna skok, więc to, to naprawdę na tym Star Powerze można dużo rzeczy zrobić. No i, i Kruk porobił. Porobił. Kruk versus Shelly. No, no nie wiem, kto by w sumie wygrał. Shelka z ultem na blisko to wiadomo, że go zabije. Kruk na blisko to... Znaczy Kruk jest na blisko nawet dobry.
Yeah, boy!
Czekajcie, ja zrobię tylko na chwilę cięcie. Yy, przepraszam was za te cięcia, ale musiałem na chwilę wyjść. Dobra, już wracam. Ale do, dobra, Barley porobił tego kruka. Myślałem, że już to przegrałem. To były ostatnie sekundy bodajże. O, w ogóle ten skin do Crowa mi się strasznie podoba. Nie mam Crowa, ale jakbym go... Jakbym miał Crowa, to chciałbym tego skina mieć. No ale no trzysta gemów to jest dużo. Dobra, jak ten kruk to porobi, to nie wiem, no serio. De, do, dobra, soczek się w ogóle... Ja bym obstawił, że to Daryl by wygrał, ale chyba mi się wydaje, że ten kruk jakoś go porobi. Dobra. Dobra, wziął soczek i porobił, nie no dobra. Crow był naprawdę dobry. I co, obroni to? Obronił to, Jezus. Ja miałem tylko taką jedną akcję bólem właśnie. Bólem jeszcze nigdy. No i ta bańka oczywiście. Porobiła. Dobra. Jezus, ten Daryl już tak wszystkich porobił. No i właśnie, i tak czasami właśnie nie, niektóry, niektórzy gracze tak właśnie wylecą bólem, nie? No ale trudno, no co. Dobra, ten, ten Leon tutaj, tej, tutaj dwieście jeden H P, nie? I teraz użył ulta i musi stać w miejscu, nie? I nie mów, że Spajka. Jezu, Spajka w ogóle porobił. Nie, Jezu, ale Leon porobił. Ja myślałem, że on to przegra raczej. No. I co, nie strzelą? A, dobra, bo yy, był ten, dogrywka i się te ścianki wtedy niszczą w ogóle. I ten nie trafił, nie?
Fast as fuck, boy.
I, i ci strzelą, strzelą to.
Boy. Come get some.
Dobra, nie, nie, no na serio. Ale kurde, nie strzelili, ale to śmieszne było. To, to jest Max, tak? Tak, to jest Max i Piperka. I po co ona idzie w sumie?
A, i we dwójkę zginęli. Tylko że Piper wygrała. Aha, dobra. Dobra, tutaj widzę Leon, Bibi, a to jest na Brombalu. I co, bańka porobi? No nie no. Nie wiedziałem, że bańka... O Boże, znowu reklamy, poczekaj. Przepraszam was za te reklamy, no ale sami wiecie, no tak reklamy po prostu się włączają. Dynamike. Jezu, ból teraz na soczku i ten Dynamike go porobi, nie? Tyle hapsa to ja bym nie porobił akurat. A już mi ile jeszcze odcinka? No, także zaraz odcinek będzie się kończyć. Ale tutaj ta Bea robi. No i co tutaj się stanie? I co Mortis versus Mortis? Tylko że jeden ma czternaście, czternaście perkupsów, a drugi ma trzy. A, soczek, dobra. Ale porobił. Także to będzie koniec. Yy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć.